Teraz proszę orkiestrę o odegranie hymnu.
Przed Twe ołtarze zanosi błaganie. Ojczyznę wolną racz nam zwrócić, Panie. I ojczyzna została zwrócona. Tymi słowami modlili się i błagali do Pana Boga nasi przodkowie. Ojczyzna po stu dwudziestu trzech latach stała się wolna, stała się suwerenna. Kiedyś wypowiadaliśmy, że wolność, niepodległość nie są nam dane raz na zawsze. Ta maksyma dzisiaj nabiera szczególnego znaczenia w obliczu sytuacji, która dzieje się na wschodniej granicy.
Niepodległość to coś, co nie jest dane nam raz na zawsze. Niepodległość można stracić. Pomimo tego, że mówimy o tym od wielu lat, tak naprawdę teraz, w tym roku, wszyscy to wiemy i czujemy. Sądzę, że do świadomości każdego dotarło, czym tak naprawdę jest ta niepodległość, zważywszy w kontekście wydarzeń u naszych sąsiadów. Od lutego dwudziestego czwartego wiele osób spotyka się, rozmawia, dyskutuje o niepodległości, o bezpieczeństwie państwa, o suwerenności. Przyznam szczerze, że nigdy nie było tylu rozmów i w tym trudnym czasie, i przed tą niewiadomą nam wszystkim Państwu potrzebne jest tej mądrości naszych przodków z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Wszyscy byli jednością i mieli jeden cel – odzyskanie niepodległości. I teraz my w tym trudnym czasie też musimy się wykazać i mądrością, i jednością, żeby zawsze żyć w niepodległej Rzeczpospolitej.
Rozpocząłem słowami znanej pieśni. I zakończę również tymi słowami, ale aktualnej pieśni. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Ojczyznę wolną, Ojczyznę silną, praworządną, Ojczyznę taką, jakiej pragnęli ojcowie naszej niepodległości. Życzę, aby dzisiejszy dzień, ten piękny, nie można powiedzieć, że szary, listopadowy, ale piękny, nie był tylko dniem wolnym, ale aby to był dzień przeżywany z Polską i dla Polski.